Cześć widzu, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Anarchia SMP na moim kanale. Dzisiaj widzowie tepamy się znowu do oszustów z czatu. Pod ostatnim filmikiem widziałem, jak wam się to spodobało, więc pomyślałem, że no, będziemy wyjaśniać ich częściej. Ale na samym początku zasubskrybujcie kanał, jeśli ktoś tego nie robi. 5 ostatnich subskrybentów, jeśli chcesz się tutaj znaleźć, zostaw suba gościu, pamiętaj, nic cię to nie kosztuje, a warto, warto, bo odcinki są co 2 dni, a live'y nawet codziennie. Szybko wam pokażę lobby widzowie, bo to co się dzieje jest niesamowite. Jest stałe 400 osób codziennie, cały czas, kurde, jest 400 osób na serwerze, slotów brakuje na anarchii. Odpaliliśmy nowy tryb, którym jest one block, więc jeśli ktoś chce, no to serdecznie zapraszam. Wyspa polega na tym, że macie jeden blok, no i z tego jednego bloku robicie najlepszą wyspę, jaką tylko potraficie. I to, co jest ważne, startuje Anarchia Easy jutro, czyli w niedzielę o godzinie 12:00, więc tam będzie można założyć sobie działkę, też będzie można zabierać serduszka i robimy to tylko dlatego, że tak naprawdę ta anarchia pierwsza jest cały czas full i zobaczcie, jest tutaj ponad 50 osób, które czeka na swoją kolej i nie chcemy, żebyście czekali. Więc jutro, czyli niedziela, więc jak będziecie to oglądać, to na pewno już tryb działa, więc wbijajcie, dwie anarchie, nie musicie czekać, gramy, jest fajnie. A jeśli chcesz wygrać jakąś rangę tutaj na serwer, czyli na kingmc.pl, zostaw suba, zostaw łapkę i w komentarzu napisz swój nick z Minecrafta, mówię ci, warto, warto, no naprawdę warto. Co do ostatniego odcinka troszeczkę się zmieniło, bo wbiłem 362 żyć, na live to ogólnie wbiłem, udało mi się skraftować, no bo jak wiecie nie, lub nie wiecie, na spawnie jest pokazany crafting serduszek, łatwo jest to sobie skraftować, no i po prostu klikacie prawym, no i macie te serca, więc mam 362 serduszka, jest giga łatwo. Tepnąłem się tutaj na miejsce bazy, ogarniemy sobie jakieś te moje EQ, mam jakieś poisony, nawet nie wiem w ogóle skąd, ktoś mi musiał rzucić to jakoś na spawnie, więc dobra, itemy mam przygotowane mniej więcej, chyba by mi się przydał jeszcze jakiś obsydian, trochę więcej fajerwerek pod jakąś ucieczkę, ale ogólnie jest ok, więc co widzowie, no to trzeba się tepnąć do pierwszego oszusta i mam nadzieję, że go wyjaśnimy. Pod ostatnim odcinkiem też pisaliście, że za szybko klikam w myszkę, postaram się to zmienić i wiem dlaczego już tak mało biłem tego ziomka. Tepnąłem się w dziwne miejsce, gdzie dwóch ziomeczków nie bije, jeden ma 200 HP, drugi ma 60 z tego co widzę, ale przygotowałem się na to i mam end kryształy i mam nadzieję, że jakoś uda mi się go kurde, no nie wiem, wybombić tymi end kryształami, więc dobra. Tutaj jest w ogóle taka miejscóweczka, gdzie myślałem, że jestem jakoś pod ziemią, na szczęście jestem no na powierzchni, nie? I trzeba się sfokusować na tym gościu, który ma te 60 serduszek. No niestety klepa 2v1, jest nieciekawie. 2v1 będę miał, no to będę miał duże problemy. Ale rzucę sobie speeda. Ten ma ile? On ma no 200, no jego z 200 HP będzie ciężko zabić. Nie wiem, gdzie ten drugi poleciał. A, on w ogóle lata sobie na elytrze po prostu, że tracer mi pokazuje. Zobaczcie tą zieloną linię. Gdybym był spokojny i pewny, że klepa będzie 1 na 1, no to mógłbym troszeczkę więcej czasu na tego ziomka poświęcić w ten sposób, że po prostu zbroja by mu padła. No bo wiadomo, padłaby mu bania, buty, potem spodnie, no i to byłyby darmowe fragi, no ale To, że są to dwie osoby jednak, no jest nieciekawie. Jeszcze fakt, że oni mają totemy nieśmiertelności, no tutaj nam nie pomaga, ale zobaczcie, typ ma 20 serduszek. On zaraz założy elytrę i po prostu odleci, zobaczcie. Założył elytrę i odlatuje, żeby go, no nie wiem, gonić. No i to jest takie właśnie bawienie się w kotka i myszkę. W ogóle chyba będzie trzeba dać jakąś ankietę na Discordzie dotyczącą, czy elytra podczas PvP powinna działać. No bo właśnie w momencie, kiedy by ona była zablokowana, no ten gościu by tak naprawdę nie mógł nic zrobić. A tak to sobie rzuca te fajerwerki, których ma jeszcze 14, bo dobrze widzę to na cheatach. No i kurde, jest, można powiedzieć, nie do złapania. Rzucę sobie speeda, wszystko. No jakoś go może tutaj spróbuję dojechać. Nie zwróciłem uwagi na to, ile ma refili. Dobra widzu, wiecie co? Rezygnacja, rezygnacja. Niestety pierwszy teleport nieudany. Ja z tymi ziomkami się nie mam zamiaru bić. Oni sobie odlatują elytrą, czekają jak antylogout minie, naprawiają seta. No jest to niemożliwe. Gdyby to była klepa 1 na 1, jak najbardziej byłaby taka możliwość, więc ja teraz robię dosłownie to samo, biorę elytrę i odlatuję sobie. Tepamy się po prostu do kolejnej osoby. O, tepnął, tepnął, zobaczcie. Typ jakiegoś dziwnego oszusta robił i się wylogował w momencie, kiedy zeskoczyłem za nim. Na szczęście mam tyle HP, że wypadek, w sensie upadek z 300 kratek mi nic nie zrobił. Zobaczcie, kilka serduszek mi tylko odjęło. Kurde, no nie wiem, nie wiem. Chłop się chyba bawi w Johna i Josha. Jeśli ktoś wie, o co chodzi, <laughs> no to jest dobrze wtajemniczony. Tepnąłem się, widzowie, do jakichś ziomeczków, którzy pisali, kto chce ITTPA i że są legitni. Więc zobaczmy, czy są tacy legitni. Zabiłem go! Zabiłem end kryształami jednego ziomka. I mi ucieka. Wszedłem do niego portalem, ale niestety gdzieś mi uciekł. Nie wiem, czy go zabiłem. W sensie widziałem, że tymi end kryształami, co wysadzałem, to no jakieś itemy się posypały, więc najprawdopodobniej ktoś zginął chyba. Niestety nie wiem, chyba go nie uderzyłem z łapki, żeby zaliczyło mi fraga, ale będę musiał to zobaczyć przy montażu. Wydaje mi się, widzowie, że jednak udało mi się go zabić z tego end kryształu, więc w sumie można powiedzieć, że wyszło dobrze. No i było ich dwóch. Tepnąłem się do dwóch osób, które mnie zrzuciły. Widzicie tutaj na tracerze dwie osoby są pokazane i wiecie co, plan jest taki, one mnie zrzuciły, na szczęście nic mi się nie stało, bo mam dużą ilość HP i w tym momencie robimy coś takiego, że ja sobie odbiegam, wypijam potkę na Fire Resistance'a, zakładam elytrę i tam lecimy jakoś od tyłu do nich, żeby ich jakoś, nie wiem, no zrzucić, no coś w tym stylu. Dobra, więc wypiłem fajerkę, zakładamy elytrę, fajerwerki w rękę, zjemy sobie refila na start i wiecie co, plan jest taki, że ja muszę podlecieć do góry, żeby być nad nimi. Jesteśmy na Y teraz 250. Dobra, lekko trzeba zwolnić tempo i to było chyba w tamtą stronę. O, pokazuje mi ich tutaj na tracerze. Lecimy w dół. I patrzcie, i patrzcie! Jeden, drugi, jeden i drugi. Zlagowało aż serwer, nie? Zobaczcie, trzeba ich zabić. End kryształy w tym momencie.
O kurde! Jeden zginął, a drugi co? Drugi został zabity tutaj, o, w tym miejscu. Zobaczcie, zleciał, nie wiem, jakieś są lagi na serwerze, ale to dlatego, że po prostu jest tak dużo ludzi. Jutro już nie będzie tego, no bo będziemy musieli rozdzielić po prostu tryby, ale dwie osoby zostały zabite. Idealny teleport, powiedziałbym. I chłop napisał taki admin serwera. No, no, przyjacielu, na tym koncie nie mam admina, na tym koncie nie mam admina, a ty pisałeś, kto chce ity TPA, więc cię tepnąłem, więc powinieneś mi dać itemy, a mnie zrzuciłeś, więc widzowie, nic złego nie zrobiłem. A gościu mnie obraża, no przyjacielu, oj, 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 oj. Nie jestem tutaj adminem, jestem zwykłym graczem. Taki fajny dodatek dla ludzi, którzy zaczynają właśnie grę na serwerze. Jak zarobić pieniądze? O tym mówiłem wcześniej, że jest komenda /quest, ale fajne questy to są różne i zaznaczacie sobie zadania, w których musicie po prostu chodzić. Rozumiecie to? Klikamy, na przykład w tym momencie muszę przejść 12,5 tysiąca bloków, więc sobie klikam zadanie rozpoczęte i normalnie jak sobie gram, wiecie, robię to, co mam po prostu zrobić, sobie biegam, szukam ludzi, tepam się, biję się, to cały czas moje kroki się naliczają i za to mam pieniądze, rozumiecie to? Więc naprawdę warto sobie sprawdzić te questy. Na anarchii tej, która będzie teraz startować, też to będzie, więc no powiem wam obowiązkowo, wszystkie te quesciki sobie sprawdzajcie, darmowe pieniążki i potem itemy tak o można sobie kupić. Rzecz niespotykana, typ pisał, kto chce darmowe serca TPA i naprawdę on oddaje darmowe serca, rozumiecie to? Chyba pierwsza legitna osoba, którą znalazłem. I co on chce mi dać jeszcze zbroję dla konia? Po co mi zbroja dla konia? Dawaj serducho. Serduszko się przyda, nie? Ale pozdrawiam gracza Ulaku, nie? Gościu naprawdę jest legitnym ziomkiem, który pisze, kto chce serca TPA i nie chce zabijać ludzi, tylko oddaje serduszka. No i zabiłem go, dostałem serducho, spoko gościu. Wydaje mi się, że on po prostu miał za dużą ilość HP i chce sobie to zbić do jakiejś mniejszej. Nie wiem w sumie po co, no ale tak ludzie robią, widziałem. Tepnąłem się w losowe miejsce, widzu, i zobaczcie to, ktoś jest pod ziemią. W sensie, ziomek ma ile? 110 HP, to jest tak optymalnie. Ja się do niego raczej skopę. On chyba na cheatach nie jest, skoro mnie nie widzi. Tam są jakieś skrzynki, więc najprawdopodobniej ma jakąś bazę pod ziemią. W ogóle jestem giga podjarany, że udało mi się zrobić właśnie coś takiego, że znajdujemy typeczka, który, no kurde, ma jakiegoś tutaj jakąś bazę. Oby mi nie uciekł, oby mi nie uciekł. Czekajcie, czy na X-rayu on w ogóle na mnie patrzy? Nie, on na mnie nie patrzy na X-rayu. Uderzyłem go, jest na cheatach, jest też na cheatach, będzie się budował. Trzeba go jakoś zrzucić, on jest na antyknoku chyba. O, wykonałem zadanie na chodzenie nawet. Trzeba go jakoś zrzucić, ma bardzo mało HP, ma bardzo mało HP, 38, 32 HP ma. Kurde, nie mam speeda na pasku, a nie chcę się zatrzymywać. Ma 13 pereł, to bardzo dużo. Ma 7 serduszek, 7 HP ma. 5 serduszek, 5 HP to jest. Padł mu totem. Padł mu totem, ma 4 HP, 4 HP ma. 2 HP, 2 HP to jest, widzowie, on ma 2 HP w tym momencie. Jedną złą perłę rzuci, kończy mi się głód. Staram się go gonić, zobaczcie to, co on robi. Ginie, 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 4 HP. 2, 3. Skończyły mi się perły, skończyły mi się perły w takiej sytuacji. Oby nie, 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 nie. Błagam, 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 skończyły mi się perły. Jemu Fire Resistance się skończył. Kolejna osoba na tracerze się pokazała. Nie mam pereł, nie mam pereł, nie mam pereł w tym, teraz.
Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go! Widzowie, gościu miał tyle setów, wszystkiego i kolejna osoba na tracerze jest w tamtym miejscu. Nie wiem, dobieram się chyba z perłami i tam będę się wykopywał w jakimś, nie wiem, w jakiś sposób. Udało mi się zabić full netherite'owego gościa, zobaczcie to. Nie, widzowie, łapeczka w górę za to się należy. Ja dokupuję sobie szybko perły i jakoś tam biegnę do tego typa. Ten gościu, który się pokazuje na tracerze, on, widzowie, jest w ogóle w jakimś powietrzu, więc ja zakładam szybko elytrę, Fire Resistance'a jeszcze mam przez chwilkę, więc kurde, on mi tutaj zniknął. O kurczę, on jednak zniknął, widzę, podjarałem się, a tu nic nie ma, nie wiem, rzucę sobie na wszelki wypadek stręża, wezmę fajerwerki, podlecimy tam jakoś może do góry. No i niestety, widzowie, zniknął gościu, nie ma go, lognął. To jest ten gościu wcześniejszy! Ale rzuciłem perłę, ale od Janie Pawliłem. Ale dobra, on już lognął. To jest ten gościu, którego wcześniej zabiłem, widzowie, i mnie obrażał. To ten, naprawdę, naprawdę, tak mi się wydaje. Widzowie, dziękuję bardzo za ten odcinek. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba na kanale, łapeczka w górę. Widzimy się jutro na live'ie, za 2 dni na kolejnym odcinku. Dzięki, na razie i siema.